Cześć, siemano, witajcie z tej strony MrAdamo15 i witam Was serdecznie na kolejnym warsztatowym vlogu. Dzisiaj można tak powiedzieć troszeczkę taki nowy wstępik, bo ustawiłem sobie tutaj mój tak zwany tron, gdzie właśnie na warsztacie mogę sobie usiąść, odpocząć, czy nawet coś innego zrobić i nawet sobie ustawiłem, że właśnie stąd będę zaczynał vlogi, jeżeli takowe będą. Jeżeli coś będę miał do ogarnięcia, to właśnie tu sobie będę siedział na foteliku, w normalnym fotelu, typowo samochodowym, więc sam raz pasuje, nisko, wygodnie i przytulnie. I nawet fajnie się też takie coś nagrywa. I tak jak już kiedyś powiedziałem, to był w pierwszym odcinku warsztatowego vloga, bo to było dość dawno. Dzisiaj jest drugi i jak już mówiłem właśnie, że będą to takie luźne vlogi, którym coś tam będę mówił, coś będę Wam pokazywał. Gdy będę robił coś ciekawego, to też zawsze będę Wam dorzucał. Dzisiaj akurat zamówiłem sobie ostatnio rzeczy, które zabrakło już mi w warsztaciku i po prostu, żeby coś robić dalej, przydałoby się takie rzeczy mieć, więc tutaj mam taką dość potężną paczuszkę, więc troszeczkę rzeczy typowo lakierniczo-blacharskie, takie pierdoły, gdyż mi się już pokończyły. Więc w sam raz trochę Wam pokażę, co tutaj sobie zakupiłem, co mi jest potrzeba. Jest strasznie gorąco. Mój fryz wygląda, jakbym, nie wiem, jakimś walec mnie przejechał, ale nic się z tym nie zrobi, bo pogoda jest niemiłosiernie, jest cholernie gorąco, bez wiatru. Nawet dzisiaj troszeczkę popadało wreszcie od 4 tygodni, czy 3 tygodni, od 3 tygodni. Pierwszy deszczyk. Ale nic to nie dało. Nadal jest, jak sami chyba widzicie po mnie, bo się błyszczę jak... Nie, nawet nie chcę mówić co. Więc troszeczkę ciężko tutaj coś robić, no ale trzeba. Trzeba, trzeba. Niestety tak to już jest, że w warsztacie coś zawsze trzeba cyknąć. Myślę, że w najbliższym czasie też coś Wam pokażę. Coś tam zawsze jakieś urywki będę próbował robić. Nie takie jak kiedyś vlogi, bo troszeczkę zaczęło mnie to męczyć, gdyż no, sama robota to jedno. Gdybym miał kamerzystę tak zwanego, czy coś w tym stylu, tak kogoś do pomocy, żeby mi operował kamerą przy mnie, to by było fajnie, a tak to jak ja mam robić jedno i drugie, to ta robota przy samochodzie idzie mi 2 razy dłużej, a jak sami dobrze wiecie, ciężko mi ogarnąć to wszystko, a chciałbym jeszcze mieć czas i odpocząć oraz nagrywanie oczywiście dla Was serii z farminga to też zawsze troszeczkę no, zabiera czasu. Tym bardziej teraz, gdy jest tych serii naprawdę dużo, więc potrzeba też czasu, żeby ogarnąć wszystkie serie i tak dalej.
Dlatego będę się starał Wam nagrywać coś takiego, ale tego typu, że zaczynam jakąś robotę, pokażę Wam kawałek, potem dalej, dalej, coś w tym stylu. Mam taki pomysł, bo to jest o wiele dla mnie wygodniejsze, gdyż akurat w tym czasie sobie będę mógł przez te parę minut odpocząć, a Wam pokazać, co zrobiłem. Nie będę tego typu już nagrywał jak kiedyś vlogi, że stawiam sobie kamerę i coś w tym stylu, bo to jest zawsze większość kombinacji, które już mi się nie podobało. Poza tym nie mam też nic takiego do pokazania, które coś by Was zaskoczyło. Może, że naprawdę będę robił coś grubego, czego jeszcze nie pokazałem, no to na pewno takie coś zobaczycie. No to co, bierzemy się za paczuszkę, więc troszeczkę się przestawimy i będziemy wypakowywać. Wam pokażę, co tam ciekawego. Wróciłem do nagrywania Soniakiem, który już troszeczkę nie dawał rady wcześniej, ale próbuję, żeby jednak no, coś nim nagrać, gdyż nie nauczony jestem nagrywania vlogiem, takich vlogów GoPro, gdy coś po prostu pokazuję Wam, bo ja muszę widzieć, jak dobrze w obiektywie daną rzecz pokazuję, a nie na ślepo w kawałku, można tak powiedzieć, GoPro. Poza tym też nie mam uchwytu od GoPro, które muszę kupić właśnie na statywy. No i z jednej strony, jak tak patrzę właśnie sobie na ten obiektyw, to całkiem fajna sceneria za mną jest. Ta sceneria, jeżeli starczy mi czasu, ona będzie zmieniana. Może we wrześniu lub w październiku będę się starał tutaj trochę ten cały tył zmieniać, ale mniejsza z tym. Zobaczymy teraz, co tutaj ciekawego przyszło. Oczywiście staram się kupować takie rzeczy z jednej hurtowni, które już od paru lat kupuję. Reklamy robić nie będę, bo można powiedzieć, że nikt mi za to nie płaci, jak to się mówi, ale naprawdę bardzo fajne rzeczy. Na samym wierzchu tego pudełka jest coś takiego. To jest oczywiście tylko papier, nic więcej, ale ten papier jest bardzo duży i to jest papier do oklejania rzeczy lakierowanych, typu samochód czy inne tego typu części karoserii samochodu. Po prostu z jednej strony bardziej opłaca mi się coś takiego niż folia czy gazety, bo gazety są o wiele mniejsze i teraz z jednej strony kupowanie jednej gazety to jest koszt około, nie wiem, ciągle mnie coś gryzie, około 2 zł, nie wiem, a za taki kawałek można powiedzieć, nie wiem ilu metrowy, ale na pewno dużo. Wydałem chyba 10 zł, więc naprawdę jest to opłacalny interes, a starczy mi na dość długo, tak samo jak rzecz kolejna, którą właśnie znalazłem, to takie właśnie ściereczki. To są ściereczki do polerowania. Jest ich 130 sztuk w jednej paczce. Każda ta paczka cała kosztuje 7 zł. Mówię Wam też ceny, bo jeżeli ktoś by chciał, to na pewno takie coś znajdzie.
Używam ich od, żeby was nie skłamać, od 4 lat. No, od 4 lat. I naprawdę są zajebiste. Do polerowania, no właśnie docierania takich rzeczy. No bo do niezbyt równych powierzchni nie są zbyt dobre, bo są po prostu słabe z włosia takiego, więc włosie się będzie rozrywać, ale do polerowania w sam raz. Zakupiłem sobie akurat dwie paczki sobie tego. Razem sztuk. Trochę się poprzyklejało, jak to zwykle w paczuszkach typu. Ojej, jej. Nie fajnie, fajnie. Zaraz zobaczycie, co mi się dokładnie tak tutaj rozkleiło. No ale tak to jest, dobra. Jak już mówię, kupiłem sobie dwie takie paczuszki. No bo to dość szybko idzie u mnie. Raz na rok muszę sobie zakupić jedną. Ostatnio sobie też kupiłem dwie i starczyło mi na 2 lata. Nie, z jednej strony to są bardzo dobre, bo można parokrotnie używać takich rzeczy. A teraz Wam pokażę, co mi się tutaj najbardziej poprzyklejało do wszystkiego. Oczywiście taka gumka do odcięcia lakieru. Jest to bardzo dobra rzecz, gdyż nie robi progu lakierniczego, gdy się coś lakieruje. O wiele łatwiej to wtedy ogarnąć. Chociaż jedyny minus, zawsze dostawałem w pudełeczku. Teraz niestety, ale dostałem bez pudełeczka, widzę. I ten klej troszeczkę się prawdopodobnie od ciepła rozlał. I dlatego tak się to wszystko tutaj w tym miejscu pokleiło. No i nic, no ale przydać się przyda. Akurat w najbliższym czasie będę potrzebował i dlatego takie coś sobie kupiłem. Kolejna rzecz to takie piękne szpachelki. Szpachelki do szpachlówki. Nawet firma mam. Patrzcie, jaka reklama od razu firmy się zrobiła. Dobra, wyjmiemy sobie. Chociaż akurat tą firmę polecam. Nie wiem, dobrze mi się robi od Bola, więc jak tam... Chociaż każdy z Was będzie miał inne, odmienne zdanie. Ja wiem o tym, ale ja jeszcze się na firmie Bol nie zawiodłem. Pod obojętnie jakim tego typu znaczeniem. Zawsze to dobre, dobre rzeczy stamtąd mam. Szpachelka od najmniejszej do średniej i tak dalej, i tak dalej. Poprzednia mi się jedna złamała. Drugie już się troszeczkę rozwaliły, została mi tylko ta największa. Tą sobie używam przeważnie do Jako podstawka do rozmieszania, gdyż nie używam tak dużych szpachelek do nakładania szpachli. Nie wiem, nie lubię czegoś takiego. Przeważnie zawsze to są, największa to jest właśnie ta, a gdy nie mam zbyt dużego materiału, no to przeważnie tą używam lub tą, gdzie tam na jakieś wykończenia mniejsze, więc już odłożymy sobie to na bok. Kolejną rzeczą, co my tu jeszcze mamy, ściereczki sobie z mikrofibry też ogarnąłem. Przeważnie staram się, jeżeli zamawiam coś z neta, staram się to ogarnąć hurtowo. No bo wiadomo, taniej, wtedy się raz za przesyłkę płaci, a akurat przydała się taka ściereczka zawsze do jakichś rzeczy. Mało interesująca, ale wam pokazuję wszystko, co mam. Rzecz kolejna to okulary ochronne. Poprzednie mi się rozwaliły. Wręcz już ze starości powycierały, już były takie poprzepalane, więc postanowiłem, że za parę złotych zakupię sobie kolejne. Ciekawe, czy będą takie same jak te poprzednie. Tamte były mega wygodne, te już chyba nie. I tak to jest. O, jeszcze proszę bardzo. Nie założę jej na głowę, to będą jaja. No, poczekajcie, wysunę sobie. Tamte były o wiele, no, naprawdę tamte poprzednie moje, że się tak wyrażę. O Jezus, wyjmij teraz te rzeczy, to no słabiutko. Słabe tworzywo, ale tak to się ryzykuje. Znaczy słabe, no. Nie powiem, że słabe tworzywo, bo on nie chce się wyciągnąć, ale tamte były naprawdę fajnie, rozciągały się właśnie te nauszniki, czy coś w tym stylu i były bardzo elastyczne. No nie, te nie są nawet takie złe. Kurwa. Wyglądam jak jakiś na Tour de Pologne bym jechał. Nie no, o wiele sztywniejsze są. Tamte były o wiele, wiele elastyczniejsze. O, tego słowa szukałem. I mogłem je wyginać. Tu boję się, że na szybko pękną, jak szarpnę je. Tak po prostu. Dobra, odłożymy sobie na bok. Rzeczą kolejną to wreszcie coś z lakieru. W sprayu jest to podkład epoksydowy. Gdyż skończył mi się, a jest mi potrzebny do ogarniania wielu, wielu spraw. Niestety staram się, jak coś robię, lakierować sprayem. Rzadko lakieruję pistoletem, gdyż jak wiecie, no nie mam lakierni, a O wiele łatwiej zrobić to, pomalować coś sprayem i ogarnąć jakąś rzecz, nawet jeżeli to będzie trwałościowo na 2 lata, bo przeważnie tyle zawsze moja praca na sprayu wytrzymuje. Większość osób pisze i mówi, że spray działa na rok i malowanie sprayem no, nie daje komfortu. Zgadzam się, to nie jest sprawa na długoletnie, ale mi osobiście, jeżeli coś zrobię, to wytrzymuje 2 lata i to jest taka typowa, można powiedzieć, gwarancja. Nie spotkałem się z czymś, żeby na przykład dana rzecz pomalowana przeze mnie, na przykład sprayem, chociaż jeżeli to są, przeważnie to są jakieś małe kawałki, to nie są malowanie jakiegoś całego elementu, no bo wiadomo, malowanie całego elementu opłaca się bardziej pistoletem, ale jak się robi jakieś zaprawki, progi, nadkola czy coś w tym stylu, gdy właśnie robię sprayem, to przeważnie to u mnie trzyma 2 lata. Nikt nie narzekał. Tak się bynajmniej mówi. Więc to się skończyło, to sobie kupiłem, polecam ogólnie epoksydowy jako podkład, bardzo fajna sprawa. No i teraz kolejna rzecz. Kolejna rzecz to zamówiłem sobie taką gąbkę. Jest to gąbka do docierania. Nie wiem, jak to się prawowicie nazywa, ale coś w stylu jakby ala papier ścierny, tylko na gąbce. I jest to wersja do matowania, bo taka rzecz zaciekawiła mnie, nie była dość droga, więc też mówię sobie takie coś zakupię, nie miałem nigdy tego. Zobaczę, czy jest lepsze matowić właśnie taką gąbką, czy normalnie papierem, jak Pan Bóg przykazał, na klocku. Nie wiem. Dowiem się w najbliższym czasie, jakby co to w którymś tam warsztatowym vlogu Wam opowiem, czy to zdało egzamin. Dobra. No i ostatnią rzeczą, niestety ostatnią, ale najważniejszą, bo chciałbym sprawdzić, czy na pewno wszystko dostałem tak, jak zamówiłem. Rzeczą, którą mniej mnie interesuje, to jest tarcza do cięcia. Jest to zamówiłem sobie, wiadomo, bo takie rzeczy bardzo szybko schodzą. Ale rzecz jeszcze ważniejsza to papiery. Papiery to są na oczywiście oscylacyjną szlifierkę. Zostały mi tam 3-4 rodzaje, więc postanowiłem sobie po jednym jeszcze dokupić. I zobaczymy, czy wszystkie gradacje się... Właśnie ogólnie nie wiem, poprawcie mnie w komentarzach. Całe życie mówiłem na rodzaje tego.
grubości papierów ściernych jako gradacja. I ostatnio też widziałem słowo granulacja. I co jest poprawnym słowem? Czy gradacja, czy granulacja? To jest też pytanie, więc piszcie w komentarzach prawowicie, co wy o tym sądzicie, bo zawsze całe życie mówiłem, że o tej gradacji, a może i powinno się mówić granulacji, mniejsza z tym. Ale zobaczymy. Dobra, mamy... Ogólnie mam taką, chyba widzieliście, jaką mam oscylacyjną szlifierkę. A jeżeli nie, to tam w starych vlogach będzie. Nie chce mi się wstawać i iść. Ale mi się noga wykrzywiła, nie wiem, tak dziwnie trzymam nogę, że nie wiedziałem, co się dzieje. Więc jak mówię, wbijajcie do poprzednich vlogów. Mamy 600. Jedziemy dalej. Chyba po dwie brałem. Chyba po dwie brałem, tak mi się zdaje. Nie wiem, zobaczymy. Mamy... Dobra, mamy kolejną 600. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Mamy 800. Kolejna. 1200. Wszystko się zgadza. Nierówno idziemy, ale no idzie tak, jak mi tu pokazują. 320. P320. P240. Oj, się przykleiły do siebie. 120 i 180. Wszystko się zgadza. Tylko te dwie są innego rodzaju, już widzę. Te tak zwane najgrubsze. Cała reszta jest kompletowo tak być powinna, ale naklejek to mi tutaj nie potrzeba takowych. O. Jest dobrze. Wszystko. Nie, no czy z jednej strony jedna rzecz mnie zastanawia, muszę sprawdzić w zamówieniu, ale mi się zdaje, że każdej po jednej kupowałem, a wyszło na to, że nie mam chyba 1000, 2000 nie mam i papieru jednego, a mam dwie 600, jak dobrze widzę. Coś za coś, tak. Wątpię, że dwie 600 wybrał, bo każdego po jednym brałem, bo akurat mi tak brakuje, że przeważnie sobie co każde zamówienie dorzucam po jednym lub po więcej. Ostatnio zamówiłem same papiery, no to miałem po 6 albo 6 rodzajów. 6 rodzajów każdego papieru. A teraz sobie po prostu dokupiłem po jednym, po jednym, bo po prostu dorzucałem do zamówienia, bo akurat takie były. Więc się cieszę. Z jednej strony się cieszę. Kurde. Boże święty, długo gadam. Nie, jakoś mega długo nie gadam. No i to by było na tyle z tej mojej paczuszki. Jestem zadowolony. O, z jednej strony, o nie, tutaj to wątpię, żeby było wszystko coś napisane.
Nie rozpisane, ale to musiałbym zajrzeć, ale mi się zdaje, że jednak się pomylili. Ale to się zdarzy niestety w takich zamówieniach. Trochę się rozgadałem, trochę Wam pokazałem i wszystko wyszło dobrze. Jeżeli oczywiście Wam się podobają takie vlogi, jeżeli chcecie więcej, pamiętajcie o łapeczce w górę. To jest podstawa. No i co tam byście chcieli? Liczę, że zawsze takie luźne vlogi, gdzie sobie właśnie tutaj posiedzę, pogadam, czy Wam coś pokażę. Natchło mnie właśnie to zamówienie, że mówię, można było zacząć właśnie takim czymś, coś Wam pokazać, coś nowego, a potem tak na spokojnie, takie, nie wiem, 10-20 minut vlogi, gdzie o czymś gadam ciekawym lub gdy coś mam do pokazania. Z jednej strony pisaliście mi, mówiliście na live'ach i tak dalej, żebym coś wrzucał z tego garażu, żeby coś tam pokazać Wam i tak dalej, i tak dalej. No to mówię, no co, no coś przydałoby się wrócić z jednej strony, że tak czy siak się tu coś robi, więc no coś można było pokazać. Zobaczymy jak z aktywnością, jeżeli Wam się będę widział, że Wam się podobają takie vlogi, no to będę się starał coś ogarniać. No jeżeli nie, no to na pewno rzadziej będę to robił, no bo wolałbym się wtedy skupić na robocie, potem pójść i na spokojnie nagrywać Wam odcineczki. No i tyle. Jeżeli będę miał coś ciekawego do nagrania, no to wtedy kolejny warsztatowy vlog wleci i będzie ciekawy. Liczę, że Wam się spodoba takie coś. Ja Wam serdecznie dziękuję z mojego pięknego, przecudownego tronu. Nawet jak widać, o, spawareczka. Pozdrawiam serdecznie. Ja Wam dziękuję, zostawcie jak najwięcej łapek w górę i cześć!